Przybliżyliśmy już Wam specyfikację techniczną Lenovo Y pięćdziesiąt, czas więc na informację, jak maszyna sprawuje się podczas zabawy. Na pierwszy ogień wybraliśmy się z Lenovo Y pięćdziesiąt na morską eskapadę w Assassin's Creed cztery. Komputer domyślnie zaproponował nam rozdzielczość tysiąc sześćset na dziewięćset pikseli przy wysokiej jakości otoczenia, cieniowania i tekstur oraz wygładzanie krawędzi. Efekt? Gra wyświetlana była z prędkością od trzydziestu ośmiu do sześćdziesięciu jeden klatek na sekundę z uśrednioną wartością czterdziestu siedmiu klatek. Kolejną testowaną grą był Crysis trzy, chyba najbardziej wymagająca gra z całego zestawienia i najczęściej porównywana, jeżeli chodzi o testy wydajności. Lenovo Y pięćdziesiąt umożliwia zabawę przy średnio trzydziestu F P S przy rozdzielczości tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt pikseli przy wysokiej jakości tekstur, wysokich lub bardzo wysokich efektach szczegółowych oraz ośmiokrotnym filtrowaniu anizotropowym. Następnie przyszedł czas na Need for Speed Rivals. Tu co prawda gra wymusza pewne ograniczenia, jest bowiem zablokowana na maksymalnie trzydziestu klatkach na sekundę, co przekonaliśmy się, że Lenovo Y pięćdziesiąt prędkość animacji nie spada poniżej tej wartości przy rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli i średniej jakości tekstur. Na wysokie ustawiliśmy praktycznie wszystkie efekty w Watch Dogs przy rozdzielczości tysiąc sześćset na dziewięćset pikseli przy włączonym antyaliasingu i teksturach w ultra rozdzielczości. Efekt? Średnio czterdzieści klatek na sekundę, a więc w zupełności wystarczająco do komfortowej zabawy. Następnym zadaniem dla Lenovo Y pięćdziesiąt był Battlefield cztery w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli ze średnimi detalami. Na tym polu bitwy testowany komputer także spisał się zaskakująco dobrze, uzyskując wynik od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu klatek na sekundę z uśrednioną wartością na poziomie siedemdziesięciu trzech F P S ów. Ostatnim z zadań była gra, której na rynku jeszcze kupić nie można. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy w wersji Redux. Ustawiliśmy rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli przy wysokiej jakości tekstur, poczwórnym antyaliasingu i filtrowaniu anizotropowym oraz efekcie rozmycia. Średnia liczba klatek na sekundę wynosiła w tym przypadku sześćdziesiąt sześć F P S ów. Podsumowując, Lenovo Y pięćdziesiąt ze starcia z nowymi grami wychodzi obronną ręką. Nie jest to może najmocniejszy dostępny na rynku komputerów, ale jest przenośny i pozwala na spokojną rozrywkę w najnowsze gry przy rozsądnym pułapie cenowym. Czego chcieć więcej?